Cześć, witam Cię serdecznie i zapraszam na wspólny trening. Położymy się na plecy, nogi pozostawiając ugięte, rozstawione szerokość naszych bioder, ręce połóż wzdłuż ciała i rozpoczniemy od bujania naszą miednicą, podstawą naszego kręgosłupa. Przechylaj ją do przodu, do tyłu. Kość łonową kierujemy od siebie i na siebie. Zwróć uwagę, jak na te ruchy reaguje reszta Twojego kręgosłupa, jak oddziałują tutaj lędźwie, odcinek piersiowy, szyjny. Wykonujemy ruchy przodu i tyłu pochylenia. I teraz powoli, zatrzymując się gdzieś pomiędzy, chcemy, aby nasza kość łonowa i kolce biodrowe przednie były na tej samej wysokości. I tutaj się zatrzymamy. Teraz uniesiemy głowę, odcinek szyjny, spojrzymy na nasz brzuch, złapiemy się pod udami, delikatnie pogłębiając to zgięcie. Tutaj zatrzymaj górną część kręgosłupa, ręce powędrują na potylicę, szyję i z kontrolą odłożymy głowę na matę. I kontynuujemy. Unieś głowę, odcinek szyjny, łamiemy się w żebrach, złap się pod udami, pogłębiając zgięcie, dolna część łopatek unosi się nad matą. I teraz dłonie na potylicę, szyję i z kontrolą wracamy. Powtórzmy. Góra. Pogłębiamy, zatrzymaj, przełóż ręce za siebie i powędruj na matę. Zrobimy jeszcze trzy. Jako taka rozgrzewka dla tych naszych mięśni brzucha, ale też dla świadomości prawidłowego napięcia.
Asleep
I jeszcze.
as we fall asleep.
Ostatni raz.
Are intertwined, wrapped up in this
I odłóż głowę. Wspaniale. Ręce odłóż wzdłuż ciała. Nogi niech pozostaną szerokość naszych bioder. Uniesiemy pośladki, uniesiemy nasze biodro i do dołu spłyniemy kręg po kręgu od odcinka piersiowego. Lędźwie, kość krzyżowa. Na końcu odłóż pośladki, wracając do neutralnego ułożenia miednicy. I góra hop. I powoli z kontrolą spływamy do dołu. I góra.
Powoli do dołu. Góra dynamicznie. I z kontrolą odprowadzamy każdą kostkę kręgosłupa po kolei do dołu. I jeszcze. Też dla zwiększenia ruchomości, dla rozgrzania wszystkich mięśni wokół tego kręgosłupa. I góra. Kręg po kręgu do dołu. Ostatni raz i teraz zatrzymamy się na górze. Kość łonową mocno pokazujemy w sufit. Przeniesiemy ręce za siebie, szerzej niż nasze barki. Ręce wyciągnij w tył, kolana patrzą w przód i w tej pozycji odłóż kręgosłup, odcinek piersiowy. Lędźwie, kość krzyżowa, pośladki. Ręce wrócą wzdłuż ciała. Pośladki góra. Przenieś ręce za siebie i skontrolowanym ruchem spłyń do dołu. Powtarzamy, ręce wzdłuż ciała. Pupa góra, ręce tył. Kręg po kręgu do dołu. I jeszcze dwa. Dobrze, ręce wrócą wzdłuż ciała. Unieś jedną ugiętą nogę, nie zmieniając ułożenia miednicy. Dodaj drugą. Połączymy kolana i stopy, a część grzbietową stóp wydłużymy. Unosimy głowę, odcinek szyjny, zerkamy na nasz brzuch. Ręce nad matą, przechodzimy do setki. Zaczynamy pulsować. Na pięć pulsów wdech nosem. Na pięć wydech. Wypuszczamy powietrze z płuc do, z płuc do ostatniej cząsteczki tlenu. Wdech dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze. Uwaga, pogłębiamy dźwignię, prostujemy nogi przed siebie w kolanach. Jeśli możesz utrzymać tutaj naturalne krzywizny kręgosłupa, znajdź swoją pozycję. I wydech, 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 wydech. Paluchy u stóp sięgają w dal. Nogi leciutkie wychodzą nam, nam z silnego brzucha. I ostatni raz wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. I wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Przytul nogi do klatki piersiowej. Odłóż głowę na matę.
Świetnie. Wyprostujemy obie nogi przed sobą. Mhm. Ustawimy stopy flex, zgięcie podeszwowe, pięty chcą pozostać wklejone w matę, a palce patrzą w górę. Przenieś ręce za siebie wdechem, z wydechem ręce w sufit, uniesiemy głowę, odcinek szyjny i jakbyśmy omijali ogromną piłkę, sięgamy nad nią i do naszych stóp. I tutaj weźmiemy wdech do środkowych pleców, z wydechem omijaj ogromną piłkę. Odcinek piersiowy kieruje nas do maty. Na końcu odłożymy głowę, ręce wdech i z wydechem znów nad piłką wysoko, wysoko, wysoko. I za stopy w dal, u góry wdech, wydech, wracamy. Z kontrolą naszych mięśni opuszczaj. I jeszcze dwa. Ja tutaj atakuję moje kwiatki dłońmi. I do dołu, do dołu, do dołu. Zróbmy to jeszcze raz. I wrócimy do leżenia na plecy. Ręce układając wzdłuż ciała. Okej, dobrze. Wciągniemy prawą nogę do sufitu, ustawiając ją point. Lewa pozostanie flex, czyli mamy dwie różne pozycje. Staramy się wyprostować nogę w kolanie, wydłużyć nasz kręgosłup. I uwaga, noga powędruje do zewnątrz wdechem, tak żeby nasze, nasz lewy pośladek pozostał wklejony, z wydechem wciągnie ją z powrotem. Do zewnątrz wdech, wydech, wracasz. Otwórz biodro wdechem, z wydechem wciągnij. Hmm? Lewy kolec biodrowy pozostaje nieruchomy, cały czas patrzy w górę, w ten sam punkt i jeszcze raz. Do zewnątrz wdech, wydech, wciągnij, zatrzymaj. Będziemy kręcić koła. Noga powędruje do zewnątrz, do stopy, do wewnątrz, zatrzymaj. Do zewnątrz, do stopy, wewnątrz, zatrzymaj. Ostatnie powtórzenie. Zatrzymaj góra. Odkręcamy to nasze koło. Do wewnątrz, do stopy, zewnątrz, zatrzymaj.
Jeszcze dwa. I ostatnie powtórzenie. Fajnie. Noga do klatki piersiowej. Złap się pod udem. Wyprostujemy nogę w kolanie. Stopa flex, point, flex, point. Zatrzymamy point. Zrobimy trzy krążenia stawu skokowego w jedną stronę, trzy w drugą. I odłożymy nogę przed sobą na macie, ustawiając ją flex. Lewa point, wciągamy nogę nad biodro i kierujemy do zewnątrz wdechem, z wydechem wciągnij. I otwórz, zamknij, otwórz, zamknij. A nasze dolne żebra chcą pozostać wklejone w macie. Klatka piersiowa ciężko na niej leży. Jeszcze dwa. Otwórz, zamknij, ostatni, otwórz. Zamknij, toczymy koła. Do zewnątrz, do stopy, do wewnątrz wróć. Zewnątrz stopa, wewnątrz wróć. I trzy. I dwa. Ostatni, zatrzymaj góra. W drugą stronę, wewnątrz stopa, zewnątrz wciągnij. I trzy, dwa, ostatni. Noga do klatki piersiowej, złap pod udem, wyprostuj nogę do sufitu, stopa point, flex, zgięcie grzbietowe, podeszwowe, zatrzymaj point, trzy krążenia stawu skokowego w jedną stronę, trzy w drugą. Pięknie. No dobrze. Wyprostujemy obie nogi przed sobą. Ręce w sufit, roll upem. Przejdziemy do siadu, zbliżymy prawą nogę do klatki piersiowej. Wrócimy na plecy do dolnej części łopatki. Unieś lewą nogę nad matą, obie stopy wydłużamy. I uwaga, dwa pulsy. Raz, dwa, zmiana. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Jak najmniej bujając miednicą, a nasze palce u stopy sięgają w dal, cały czas w ten sam punkt. Raz, dwa. Raz, dwa.
Zatrzymaj. Noga do klatki piersiowej. Połączymy stopy, kolana. Uwaga, obie nogi przód, ręce tył do linii uszu. Z wydechem ręce okrężnym ruchem wrócą na kostki. Wdech, wydłuż. Wydech, wróć. Wdech, wydłuż. Wydech, wróć. Wdech, wydłuż. Wydech, wróć i dwa. Ostatni. Pięknie. Wciągamy nogi do sufitu. Dłonie powędrują na potylicę, szyję. Opuścimy nogi wdechem. Z wydechem je wciągniemy. Opuść wdech. Góra, wydech. Mięśnie brzucha przyciągaj do siebie i w górę pod żebra. Jeszcze dwa. I góra, góra, góra. Ostatni. Zatrzymaj. Prawa nogę uginasz, lewą wyślij do przodu. Wędrujemy do prawej strony. Spójrz na prawy łokieć i zmiana. Spójrz na lewy łokieć. I twist w naszym tułowiu. I cztery. I trzy. I dwa. I już ostatnie powtórzenie. Odłóż głowę, przytul nogi do klatki piersiowej. I przez kołyskę przejdźmy do siadu. Wyprostujmy nogi przed sobą. Rozsuńmy troszkę pośladki do zewnątrz, aby stabilnie usiąść na guzach kulszowych. Nogi wydłużamy, paluchy w dal, wyciągnij tą część grzbietową. Hmm, wydłużmy kręgosłup. Zbliżymy nasze piąstki do siebie. Hmm. Wyobraź sobie jakby przez całą twoją miednicę, po całym kręgosłupie, od po czubek głowy aż do sufitu przechodził taki sznur, który wydłuża twoje ciało. I teraz przednie żebra, naciskając w tylne, wyślą kręgosłup w tył. Zatrzymamy się tutaj. Otworzymy ręce, wewnętrzna część dłoni do tyłu. Czubek głowy powędruje do przodu, do stóp. Ręce za siebie. Daj więcej brzucha do kręgosłupa. To jest znów jakbyśmy mieli piłkę pomiędzy brzuchem a udami. Zatrzymaj. Ręce wyślij do przodu, do stóp i wróć do pozycji wyjściowej. Wydłuż lędźwie, odcinek piersiowy.
I plecy tył, kształt literki C, zatrzymaj, brzuch pracuje. Otwórz klatkę piersiową, czubek głowy przód, ręce za siebie, zatrzymaj, zatrzymaj, wydłużaj obie talie i wyślij ręce do przodu i wróć do pozycji wyjściowej. I jeszcze dwa razy. Idziemy do tyłu, kształt literki C. Otwórz ręce. Czubek głowy przód, ręce tył, długie talie, ręce przed siebie. Pozycja wyjściowa. Ostatni raz. Mamy to. Dobrze. Kolejne ustawienie. Łokcie, aby znalazły się w jednej linii z barkami. Znów mamy długaśne plecy. Rośnij czubkiem głowy w sufit. Z bioder idziemy o prostych plecach do tyłu. Weź ze sobą brzuch. I teraz wyprostujemy ręce w sufit, wydłużając się jeszcze bardziej. Wyślij ręce do przodu. Pamiętaj o piłce między brzuchem a udami. Teraz ręce do tyłu. Połóż jedną dłoń pod drugą. Unieś ręce jeszcze wyżej, a czubek głowy wysyłaj do przodu. Ręce wrócą przed siebie. I wrócimy do pozycji wyjściowej. Idziemy tył z bioder, wydłużamy się w sufit, do przodu zostań, ręce wyślij w tył, jedna dłoń pod drugą, pogłęb to i wróć. Robimy ostatnie powtórzenie. Z bioder do tyłu, w górę, przed siebie, więcej brzucha do siebie, do siebie, ręce wyślij tył, unieś jeszcze wyżej i luz. Znakomicie. Pozostając jeszcze w tej pozycji, zaraz sobie rozciągniemy te zginacze bioder. Ręce blisko naszej talii, blisko naszego tułowia. Długie lędźwie, odcinek piersiowy. Wyprostuj ręce przed sobą. Wdechem dół, wydłużaj talię, zostań na długich taliach i góra. I dół, i góra. I dół, wydłuż się, wydłuż, wydłuż, zostań wydłużona i wróć. Jeszcze dwa. Dół i góra, ostatni dół. I góra, przenieś ręce za siebie. Uginamy nogi, rozstawiamy szerokość maty, po prostu szerzej niż nasze biodra. Kolana wędrują w jedną, w drugą stronę. Tak, dla rozluźnienia tej przestrzeni, tych mięśni.
I do jednej, i do drugiej strony wracamy w środek. No jeszcze przed nami troszkę ćwiczeń. Ok. Znów powędrujmy do tyłu, do kształtu literki C. Ale nie zapadamy się tutaj w kręgosłupie, w tych naszych kręgach. Pomyśl o odcinku lędźwiowym, o tych dolnych kręgach i je ciutkę wydłuż, wydłuż, wydłuż talię. Tam jest jakaś przestrzeń między kręgami. Ręce przed nami, rozluźniamy barki. Idziemy tył, tył, zatrzymaj. Unieś prawą ugiętą nogę, dodaj lewą. Zatrzymaj pozycję. Weźmy tutaj wdech i wydech. Hmm, Okej, uwaga, ręce zaczynają krążyć w jedną stronę. Oddech, oddech do środkowych pleców. Tak, uwaga, ręce, zmiana kierunku. Staramy się naszymi mięśniami, naszym silnym brzuchem, naszym powerhouse utrzymać stabilny tułów. Zatrzymaj ręce. Ręce dół, ręce góra. Ręce dół, ręce góra, dół cztery. Góra, dół trzy. Góra, dół dwa. I góra, ostatni dół. I góra. Ekstra. No dobrze. Przejdziemy do pozycji klęku podpartego. Mhm. Ułóżmy dłonie pod naszymi barkami, kolana pod biodrami. Tak. Neutralny kręgosłup. Nie jesteśmy tutaj, pomyślcie o tej miednicy, tak jak rozpoczynaliśmy. Nie jesteśmy wygięci w żadną ze stron. Wysuniemy prawą rękę, lewą nogę. Mamy przeciwne kończyny. Uwaga. Unieś wydech. Opuść wdech. Unieś wydech. Opuść wdech. I góra. Czubek głowy wyciągaj w jedną stronę, pośladki w drugą. I góra. I dół. I góra. I dół. I góra, zatrzymaj. Kończyny wędrują do zewnątrz. Wciągnij z powrotem. Do zewnątrz. Wciągnij z powrotem.
I jeszcze jak najmniej bujając tułowiem. Zrobimy jeszcze dwa. Do zewnątrz wróć do centrum. Do zewnątrz wróć do centrum. Odkładamy tylko prawą rękę. Przeniesiemy te ręce ciutkę do przodu. Ciężar ciała powędruje do przodu, do przodu. I uwaga, idziemy pompka, wdech, góra, wydech. Dół, wdech, góra z wydechem. Jeszcze dwa. I ostatni. Wróci prawa ręka, wróci lewa, odłóż lewe kolano. Od razu lewa ręka przód, prawa noga tył. Wydech unieś, wdech opuszczasz. Góra, wydech, do dołu wdech. Pilnujemy, abyśmy nie wyginali się w kręgosłupie. I góra. I jeszcze dwa. Za drugim razem zatrzymamy kończyny w górze. I góra, zatrzymaj. I wędrujemy do zewnątrz. Otwórz, otwórz i z wydechem zamknij. Otwórz, otwórz i centrum. I jeszcze trzy. I już ostatnie powtórzenie. Zatrzymaj nogę, ręka wróci. Wysuńmy ręce do przodu. Miednica wędruje przód i całe ciało idzie dół, góra, wydech, dół. Góra, wydech, dół. Góra, wydech. Jeszcze dwa. I ostatni. Wróci lewa ręka, wróci prawa, odłóż prawe kolano. Bardzo dobrze. Z klęku podpartego palce stóp oprzyj o matę, wydech. Pies z głową w dół. Zatrzymajmy się tutaj. Jeśli potrzebujesz, ugnij nogi sobie w kolanach, ale wydłuż swój kręgosłup. Głowa schowana między ramionami, guzy kulszowe, nasze pośladki sięgają w sufit. Weź głęboki wdech i wydech.
I odłożymy kolana na matę. Prawą nogę wysuńmy do przodu, naszą stopę i do zewnątrz, blisko prawej dłoni. Lewe kolano cofniemy. I teraz zależy nam, żeby otworzyć biodro, więc powędrujemy tym biodrem do prawej nogi, do boku i ciutkę do przodu. I tutaj się zatrzymamy. Kilka głębokich oddechów. Pięknie. Powoli wycofaj prawą nogę. Lewa stopa wędruje do przodu i do boku. Prawe kolano delikatnie wycofaj i biodrem idziemy do lewej strony i delikatnie do przodu. Zatrzymujemy pozycję, oddychamy.
If that's what you wanna do, give it up underneath the moonlight. Give it
Wspaniale. Wycofaj lewą nogę. I na tym zakończymy nasz dzisiejszy trening. Dziękuję Ci bardzo i koniecznie daj znać, czy ten trening Ci się podobał. Do zobaczenia.